Często dostaję zapytania o duże i dobrze wyposażone jachty. Odpowiedzią na takie potrzeby jest Dufour 520. Zapraszam na pokład. Zanim na dobre wejdę na pokład Dufoura 520, warto zatrzymać się na platformie kąpielowej, bo jest tutaj kilka szczegółów, na które warto zwrócić uwagę. Przede wszystkim od razu jest zintegrowana drabinka i nie trzeba wyciągać jej z bakisty. A tutaj, tadam, gazowy grill, a tutaj zlew. Także mamy rufową kuchnię, gdzie możemy grillować ryby i warzywa. Główne stanowisko sternika. Zobaczmy, co tutaj mamy. Plotter map, odczyt przyrządów pokładowych, ster strumieniowy, odpalanie silnika, obrotomierz. Do stanowiska sternika też wyprowadzony jest kabestan do operowania szotami. Tutaj mamy takie sprytne miejsce do zrzucenia lin, żeby się nie plątały pod nogami. A to podnóżek, żeby sternikowi ułatwić sterowanie na przechyłach. To jest przestrzeń. W wielkim stole kokpitowym jest lodówka, a w niej zmieści się cała zgrzewka wody i jeszcze kilka puszek piwa. Dołki na kubeczki, gniazdo oświetlenia, jaskółka na mniejsze drobiazgi. Rozkładanie stołu jest bajecznie proste, a z tej ławeczki w prosty sposób można zrobić leżankę. Proszę bardzo. Sytuacja na dziobie jest następująca. Łańcuch kotwiczny, winda kotwiczna są zasłonięte, ukryte, całkowicie bezpieczne dla załogi, a tu jest bardzo głęboka bakista. Zwraca uwagę duża ilość luków i całe panoramiczne okno, które świetnie doświetla mesę i kambuz. Naprawdę oświetlenie wnętrza jest na Dufourze 520 doskonałe.
Kanapa w mesie wygląda imponująco. Tę część w prosty sposób można odsunąć, a stół sprytnie można powiększyć. Po przekręceniu mamy duży stół do jedzenia, a po obniżeniu dużą kanapę do spania. Kuchnia ma mnóstwo skrytek i szafek. Tu jest barek, mikrofalówka, lodówka, zlew, wygodny, duża komora, kolejna lodówka ładowana od góry, kuchenka, wygodne szafki. Mam ochotę zaraz lecieć na targ, kupić świeżą rybę i gotować. Kabina rufowa ma naprawdę szeroką podwójną koję, ale można ją podzielić na dwie oddzielne, usuwając ten materac i wysuwając te deszczułki. Zwraca uwagę bardzo przyjemne oświetlenie, dużo skrytek, szafek i schowków. Za mną jest szafa z wieszakami, gdzie można powiesić kurtki i jest stąd bezpośrednie wejście do łazienki. Jest wygodnie, można mieszkać. Dufour 520 to duży, przestronny jacht. 5 kabin, 3 łazienki, duża mesa, wygodna kuchnia, no i kokpit, który ma grill i leżankę i jeszcze lodówkę w stole. Jeśli ktoś szuka dużego, wygodnego, dobrze wyposażonego jachtu, Dufour 520 jest doskonały.
Test wysokiego żeglarza. 190 cm wzrostu i 2 cm prześwitu pomiędzy głową a bimini. No tu wysoki żeglarz ma bardzo dobre stanowisko obserwacyjne i nie zostanie obryzgany. A jak to jest z zejściówką? Czy da się zejść bez walenia w czoło?